Witajcie na moim kanale nicikici. Dzisiaj robimy drugą część MSP nowego, czyli drugi dzisiaj odcinek. No. Polski, ja wpiszę wszystko i wrócę do Was. Wróciłam, tutaj wszystko mamy zapisane. Sunia dała prezenty jej w tamtym odcinku. I teraz sobie odbierzemy. Patrzcie, jak... O Boże, to coś się dzieje. Dobra. Bierzemy oczywiście prezencik. Dobrze. Jak macie? Ktoś dał prezent, nie widzicie. Dajcie na nią. Dajcie, zobacz profil swój. Prezenty. I tutaj macie nowe prezenty. Zaraz zrobimy listę życzeń. O, nie będę ubierać, bo mi to pójdzie jako na spodnie. I dostałyśmy do ładowania VIP. To nie. Zakupy teraz zobaczymy. Odzież. I sobie tutaj poglądamy, co możemy sobie kupić. Włosy. Dobra, czy doszły jakieś fajne włosy? Te już dawno były. Te są brzydkie, te niefajne, te też nie. Oble. Te warkocze nie są takie złe. O Boże, słuchawka mi spadła. O, te są piękne, ale ja nie mam diamentów. O, czarne. Dobra. Za 700? Takie lepsze. Według mnie. To też za 700. Sunia tam ma, co przed chwilą patrzyły się. O, te są jeszcze lepsze. Dobra, popatrzymy jakieś, na które nas stać. Mamy dopiero 3 pary włosów. To ja popatrzę sobie i wrócę. Kupiłyśmy, zbieramy gwiazdki. I może kupimy sobie jeszcze jakieś buty, bo nie mamy za dużo. Ale też nie mamy za dużo kasy, więc cofamy się. I się przebierzemy. Dwóch przyjaciół dopiero mamy. Przebierzemy się. Mamy dopiero tyle ciuchów i nie mamy co się przebierać. Dobra, może być. Sunia da jakiś prezent jej.
Ona. Ja to będę robić, że niektóra lepsza, tą wolę, tą będę grała, tą nie. Ja będę robiła, że obydwoma będę próbowała grać co jakiś czas tą, co jakiś czas tą. Bo ona ma, zobaczcie, ile rzeczy. A tamta szczerze prawie nic. Dobra, ja mam 154 przyjaciół, rozumiem. Damy jej boom. Dobra. Dopiero tak krótko nagrywamy. Zobaczymy sobie. To nie to. To jest do końca. Już mnie ręka boli, bo ja sobie leżę. Muszę mieć ugiętą rękę. O, tym razem wyskakuje, no. Ale w kolorach włosów i czapki naszej. Dzięki za to! Okej. Przebierzemy się, zobaczymy, co tam możemy ubrać. Okej. Mamy z włosów, mamy to, to, to. Weźmiemy te. Weźmiemy to. I to. Świetnie. Okej. Napiszemy. Szukam. Znaj i chłopaka. Szukam znaj i chłopaka. Idziemy do chatu. Pójdziemy sobie do kawiarni i potem na plażę. Dobra, napisaliśmy szukam za ich chłopaka. Dobra, znowu siostra mi przeszkodziła. O, idziemy po kasę. Kasa, kasa. Na nikogo tu fajnego nie ma, ale ją polubimy. Ma ten level co my. Możecie mnie polubiać oczywiście. Jest ktoś tam? Nie ma. Pójdziemy sobie do cud kawiarnia. Ag! Dziwne to. Tutaj też nie ma zbyt fajnych ludzi. Chodź sobie tutaj, dziewuszko. Pokochamy, pokochamy, pokochamy i pokochamy. Szukam, znaj i chłopaka. Wzywam się na yt. Nici, O, no. MSP. O, chciałam jeszcze więcej pieniędzy dostać. Hi, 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 hi. Pójdź tu. Polubimy tego VIPka. Malach. Ona nie jest zbyt ładna, ale ona ma fajnego VIPa. Ty ma większy level od VIPa. Ja cię kręcę. Chciałam wam powiedzieć, co to... No Boże. Chciałam wam powiedzieć, co to znaczy, że ktoś ma tutaj telefonik o... To znaczy, że nie ktoś w grze do niego dzwoni, tylko że gra przez telefon. Kto to Lilianusz? Oh my god. Oh my god. Co to ma być? Jakiś dziwny shop? <laughs> Dobra, i gdzie ona jest? Chcę iść tam, gdzie ona jest. Dobra, ty dostałeś preza od niej i otworzymy. Damy ok. Dobra. To ja kończę odcinek. W następnym odcinku będziemy dalej szukać znajomych i chłopaka. Pa! Pa!